Cóż mogę powiedzieć? Dziewczyny mi po... Dziewczyny mówiły, że mam uważać na start. To ja też tam miałam chyba reakcję sto dziewięćdziesiąt, chyba siedem. Więc uważałam, bym powiedziała. Właśnie, pierwszy krok był taki, jak to u mnie, ale rozpędziłam się, czułam, że to jest naprawdę szybkie bieganie i wiem, że zaraz, że zaraz jest Marika i że zaraz ją dojdę. No, generalnie był to bardzo szybki bieg, mogę tyle powiedzieć. Naprawdę był to szybki bieg, tak.
Czułyśmy tutaj na pucharze, zawsze tak jest, że czuje się ciężar odpowiedzialności za drużynę i, i na pewno ta atmosfera w zespole jest taka, żeby zdobywać jak najwięcej punktów i no i wiadomo, że sztafety rządzą się swoimi prawami, <laughs> więc troszkę na pewno ja mogę chyba powiedzieć tutaj, że z tej ekipy się najstarsza, a się najbardziej denerwowałam. <laughs> Więc naprawdę stres, mogę powiedzieć, że mnie w środeczku gdzieś tam dopadł, ale no jesteśmy zadowolone z tego wyniku. To jest drugi wynik w karierze, kiedy, kiedy biegam taką sztafetę w polskiej reprezentacji, więc nic tylko się cieszyć.
Ja bym chciała powiedzieć, że to był dla mnie właściwie pierwszy wynik, jaki w ogóle w karierze miałam, jeżeli chodzi o historię sztafety <laughs> u mnie. Także to był mój życiowy rezultat <laughs> dzisiaj. Za co bardzo dziękuję, cieszę się, znaczy dziękuję dziewczynom i dziękuję Ewie, że w końcu mi zaufała i że w końcu to było tak, jak powinno być i mam nadzieję, że od tej pory dalej tak będzie i że będzie miała okazję się poprawiać, bo tak naprawdę naszymi indywidualnymi wynikami pokazujemy tutaj, że jak się fajnie zgramy, to to jest sztafeta na rekord Polski, no nie bójmy się tego <laughs> mówić. Natomiast y, fajnie, dużo lepiej mi się dzisiaj biegało niż wczoraj, pewnie ten bieg wczorajszy był dla mnie takim przetarciem i mam nadzieję, że, że jutro polecę wira-, wiraż tak jak dzisiaj w sztafecie, no i po prostu jeszcze lepiej.
Ja wczoraj powiedziałam, że to, co miałam dać na eliminacjach i na finale, na setkę, no dałam na sztafetę. No cóż, co ja mogę powiedzieć? Cieszę się, że to tak wyszło, cieszę się, że dałyśmy radę, pałeczka do mnie doleciała, no i co?
Jak doleciała? Podałam ci.
No to było, wiesz, że doleciała, no Jezu. Chodzi mi o nogi. <laughs> No i co? No trzeba czekać i mam nadzieję, że jeszcze lepsze będziemy robić ała wyniki z dziewczynami i będzie fajnie.